Eo, witam Was w pierwszym moim poradniku. Tak, dzisiaj jest poradnik na moim kanale, w którym pokażę Wam, jak zrobić jakiś fajny napis w Gimpie. Potrzebny jest nam oczywiście GIMP 2, bo bez niego nie damy rady tego napisu zrobić oczywiście, co jest wiadome. Dobrze, niech on nam się załaduje. No halo GIMP, ładuj się. Uruchamianie programu GIMP. Ten program jest zupełnie bezpłatny. Ja mam Windowsa 8 i jest on zupełnie bezpłatny, ten GIMP, więc za darmo można robić w nim wiele, dużo fajnych rzeczy. Dobrze, niech on nam się tutaj załaduje. Uruchamianie. O, jest. Dobrze, jest włączony GIMP dwójka. Edytor obrazów GIMP. I tutaj mamy plik, edycja, zaznaczenie, widok, obraz, warstwa, kolory, narzędzia, filtry, okna, pomoc. Klikamy w plik. Tutaj mamy nowy, utwórz, otwórz, otwórz jako warstwę, otwórz tworzenie, ostatnio otwierany, zapis, zapisz jako, zapisz kopię, przywróć, wyeksportuj, wyeksportuj jako, utwórz szablon, ustawienia strony, wydrukuj właściwości, zamknij widok, zamknij wszystko i zakończ. No i klikamy w te drugie, znaczy kierujemy myszką na te drugie, utwórz. Tutaj mamy schowka, skaner, aparat, ze strony www, zrzut ekranu, przyciski, logo, New Brush from Text, desenie i motyw stron www. Czyli wchodzimy sobie w logo. Tutaj mamy dużo chrom sota, chrom, druk gazetowy, gradient z fazą, gwiazda, Imigre 26, komiks, kreda, kryształ, lśniące, łaciate, mroźne, nagłówek strony www, napis na okręgu, neon, nieziemska poświata, nieziemski neon, otoczka 3D, aha, dobra. Proste 1, proste 2, rozszerzone, szybki tekst, śledzenie cząstek, teksturowanie, wygryzione, wyrzeźbione z gradientem, zimny metal. I ja wam może najpierw pokażę gwiazdę, bo to mi się najbardziej podoba. I wpisujemy jakiś sobie na przykład tekst, na przykład poradnik. Ja sobie wpiszę. I sobie ustawiamy tak, żeby jakiś fajny kolor nam może. No, jakiś zielony, jasny. O, taki byłby fajny może. I ładuje się. I robi nam się takie coś.
Jak widzicie, jest tutaj taki napis poradnik i tutaj w tle taka gwiazda, która pokazuje, która się świeci na ten napis. Dobrze, to ja to wyłączę, porzuć zmiany. A jeszcze jedno, jeszcze kilka wam pokażę. Logo. No i na przykład wam teraz pokażę nieziemski neon. Niech będzie. Jeszcze raz poradnik Kuby na przykład niech teraz będzie. Rozmiar czcionki piksele niech tak zostanie. Kolor poświaty. Neonowy to taki może niech będzie. Fajnie może wyglądać. Szerokość obręczy 3, szerokość przerw też spróbujmy na 3. Zanikanie dobrze. I wychodzi nam taki napis, myślę, że fajny. Bo jak się patrzy na to, to ja mam takie wrażenie, jakby mi te linie tak zanikały, no. Fajnie wygląda, według mnie. Porzuć. Utwórz logo. I możemy sobie wybrać na przykład teraz, no nie wiem, niech będzie te łaciate. Też poradnik, gęstość x punktów, kolor tła, tak, niech będzie, ok. No i wychodzi nam coś takiego, taki napis w kolorach krowy jakby. No właśnie. I utwórz. Jeszcze jedno może, albo z dwa. I te. No to było rozszerzone. I wpiszemy poradnik. Kolor tła. No, a może ciekawe jak to tak by wyglądało. No, zobaczmy. Ok. No i to wygląda tak, że tutaj jest taka... I tutaj jest taki jakby biały. Nie wiem, jaki to może być kolor, taki jakiś biały i otoczka jest taka, jakby się paliło to, no i fajnie to wygląda, nawet fajne to jest. No, że pokażę wam jeszcze dwa. I teraz nieziemska poświata, może to będzie fajne. Poradnik. Niech będzie ten zielony kolor poświaty. Aha, to takie proste jest, zwykłe. No. Może spróbujmy jeszcze jedno coś zrobić. I na przykład z tych fajniejszych wam pokazuję, żebyście może potem wiedzieli, jakie sobie wybrać, jakbyście chcieli zrobić, a te wykreślone to poradnik. Stopień rozmycia. To dobra, nie będzie. Chociaż żeby to takie rozmyte, to 3, 9, 2, 9 niech będzie. Odwrócenie nie, zachowanie nie, desenie. Jakiś fajny deseń, może z tych fajnych ten, no, może. No to wyłączmy, ok. Jak to nam wyjdzie? No i to wychodzi nam takie coś. No fajnie, że... No fajnie, mi się podoba. Tutaj to wygląda. Jakby tutaj to leżało, takie wypukłe to się wydaje. No fajnie wygląda, fajnie. Utwórz logo i może zimny metal. O, myślę, że fajnie wyjdzie. Czarny, bo tutaj jakieś takie kolory widzę, dobrze. No, czy fajnie wyjdzie? Nie, to po prostu jest tu ten deseń zachowany. Połowa i tu się jest odbicie. Nie, to w ogóle nie fajne. Nie. Nie, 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 nie. Dlaczego? Tu maluję. Aha, dobra, bo tu jest zaznaczone. Porzucamy. Pokażę wam może te... Nie wiem, co to jeszcze wam pokazać. Jeszcze z jedną bym chciał wam pokazać w tym poradniku. Efektu szybkiego tekstu. Teksturowane, o! Poradnik. Kolor tła czarny, kolor początkowy gradientu. Niech będzie ten. Kolor końcowy nie za jasny. O, taki dojrzały zielony jakby może. Jak to wyjdzie? O, właśnie takie coś. No to jest taki tworzy obraz 3D, że tutaj jakby to w trzecim wymiarze było. A więc to jest na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Czekajcie do kolejnych odcinków lub też może poradników. Pozdrawiam Was. Cześć!